Czekaj, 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 stój.
Tam nie...
Po lewej są popi, to jest dziwne.
What the fuck? Z bronią.
Tak.
Ej, to jest kurwa dziwne. Idziemy na nich?
No ja ze snajperki będę ich.
Ile macie paliwa?
Popi po lewej. Nie no, co jak co, ale popu bym się nie spodziewał z karabinami.
Ja myślałem, że to choinki na początku.
<laughs> Trzeba badać, co tam jest.
No broń po nich chociażby. Niektórzy mają RPG.
Oh fuck. Dobra, dawaj. <laughs>
Jeszcze żyje chyba jakiś. Czy to wystrzelacie, bo ja nie wiem.
Ja nie strzelam. Jaki beton. Popi z RPG i karabinami. <laughs> Ktoś ma humor w tej grze, nie? Czekaj, gdzie to? Bo ja nie w tą stronę biegnę, kurde. Kierownica po prawej stronie jest co najmniej problematyczna. SWD, ja nie chcę snajperki.
Ja chcę... Wziąłem striele, ale nie mam do tego magazynków. Znaczy... Rakiety.
Snajperka. Kurde, ja nie jestem dobry w snajpieniu, więc nie będę brał tego. Jest, że tak nie ma czego to sprawdzić, bo wszyscy już wszystko pobrali. Ale jest amunicja do granatnika, tylko granatnika nie mamy.
Gdzie jest amunicja do gramatyka?
Do granatnika jest... Czekaj. Może to jest... A czekaj, to jest AK z granatnikiem.
A, no to sobie weź.
A se wezmę.
Kurczę, szkoda, że nie ma amunicji do tej striely. Ech.
Czekaj, a przyłączać mam... Aha. <laughs> Dzieci, mam granatnik. <laughs> O.
<laughs> Wołt zginął.
Czekaj, tak mały test granatnika. Próbuję z brzozę znokautować. Albo siebie zabić.
Moskit!
Dobra, działa.
Dobra, wsiadaj na kierowcę.
Tylko sprawdzę, czy ktoś jeszcze ma może do granatnika amunicję.
Moskit, schodzilibyśmy na jakąś stację z paliwem.
Teraz chyba nie. Teraz chyba nie.